Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku wagi na czytaniu dla Was na miesiąc mm, kwiecień. W tym czytaniu, tak jak poprzednio, skupimy się na sprawach zawodowych, finansowych, a także na uczuciowych. Na samym końcu zobaczymy, jakie przesłanie będzie dla Was. Na pewno macie świadomość tego, co dzieje się aktualnie w Polsce, w kraju. Także trzeba się będzie przygotować na to również, że miesiąc kwiecień no, może przynieść różnego rodzaju takie nieplanowane sytuacje. Zobaczymy, jak ustosunkuje się do tego tarot. Dobra, uwaga. Sytuacja zawodowa. W sytuacji zawodowej przede wszystkim będziecie kierowali się myślą, planowaniem. Możecie mieć do czynienia z osobami, czy też osobą, która poda Wam jakieś pomysły, która również przyczyni się do tego, że uda Wam się zakończyć jakieś, może to projekty, może to jakieś takie większe zlecenia i one przyniosą finanse, także tutaj bardzo dobrze się to pokazało. Są również karty nowych pomysłów na fajne pieniądze. Także jak na razie jest bardzo, bardzo fajnie. Pokazały się dwa źródła dochodu, ale to mogą być również jakby dwa źródła zatrudnienia, więc być może po prostu będziecie mieli w kwietniu taką okazję, że podejmiecie dodatkową pracę, czy też będziecie brali udział właśnie w jakimś takim czymś, co da Wam dodatkowe pieniądze. Będą współpracę z ludźmi, natomiast trzeba będzie uważać, bo karty pokazały, że tutaj akurat to jest bardzo specyficzna karta w tej talii, to jest siódemka buław, ale ona mówi o ochronie swojego, czekajcie, no ostrość, ostrość, o ochronie swojego mienia, o ochronie swoich jakby też osiągnięć, które do tej pory zdobywaliście. Więc może to będzie coś takiego, czy też taki sygnał, że może ktoś będzie chciał po prostu podebrać Wam wasze osiągnięcia lub będziecie musieli bronić swoich jakby takich poglądów, czy też racji związanych właśnie tutaj ze sprawami zawodowymi. Zwróćcie też uwagę na to, że może pojawić się jakaś okazja bardzo blisko Was, której Wy nie będziecie w stanie dostrzec, której nie będziecie chcieli widzieć. Coś związanego właśnie z życiem zawodowym, może jakaś oferta, może jakiś pomysł, jakieś rozwiązanie. Stawiajcie przede wszystkim na to, co pojawi się u Was po prostu Na zasadzie takiego, wiecie, takiej myśli, tak? Takiej, takiego błysku w głowie, bo to przyniesie Wam fajne tutaj pieniądze i rozwiązania. I także zwróćcie uwagę na to, żeby nie odrzucać czegoś, co jest obok Was, bo na przykład w tym momencie będziecie skupiać się na czymś innym albo, nie wiem, przy-, przyjmiecie formę czy też postawę, no, tak zwanej sfochowanej osoby, czyli odrzucam wszystko od razu, nawet nie patrząc na to, co kto mi daje. Dobra, to mamy dla osób pracujących. Osoby niepracujące, możliwe, że będziecie się dosz-, doszkalać, że będziecie podnosić swoje umiejętności. Możecie również być oceniani, możecie być również poddawani jakimś egzaminom, czyli na zasadzie, e, po prostu rozmów kwalifikacyjnych. Em, te karty są, powiedziałabym, takie, e, średnie, bo z jednej strony jest pokazane wasze takie dobre nastawienie, e, w stosunku do potencjalnej nowej pracy, czy też nowego pracodawcy, natomiast karty pokazały, że konkurencja, z którą możecie się spotkać, startując w, na dane miejsce, nie do końca może być, em, jakaś uczciwa. E, być może, mm, po prostu, <laughs> jakby to ująć, no możecie zostać, y, jakby wypchnięci, ym, z miejsca, w który, o które się staracie, czy też ze stanowiska, o które się staracie, poprzez nieuczciwe zagrywki. E, także tutaj trzeba by było, y, no być może, no w zasadzie, mm, mieć taką świadomość, że do czegoś takiego może dojść. E, teraz tak, mogą pojawić się również oferty, e, bardzo pięknie wyglądające, ale w rezultacie okazują, e, tak naprawdę mogą one okazać się, że są to, że jest to takie typowe naciąganie, to znaczy wy wysyłacie C V, a w odpowiedzi dostajecie informację, że słuchajcie, e, nie wiem, zakończyła się rekrutacja na to stanowisko, ale jak wpłacisz tysiąc złotych, to zapewniamy ci, że coś tam, bo naprawdę coś takiego widziałam ostatnio. A, i po prostu aż mi, aż byłam w szoku, że można do czegoś takiego <laughs> doprowadzić, ale rzeczywiście tak. Także piękne oferty, czy też oferty polegające na tym, że zarobisz cztery tysiące w tydzień, y, są bardzo podejrzane i właśnie możecie, e, po prostu odczuć, e, działanie takich nie, ludzi po prostu będących nie fair, e, na własnej skórze. Dobra, tu mamy sprawy zawodowe. Zobaczmy, jak w finansach dla wagi. Wagi, finanse, kwiecień. Finanse, kwiecień.
Fajne, pozytywne finanse, naprawdę dobrze będzie. Macie tutaj kartę Słońca, to jest zawsze karta, która po prostu zwiastuje bardzo dobre, ba-, ba-, dobrą sytuację, tak? Również myślę, że płynącą z mądrych decyzji i mądrych inwestycji, które podjęliście mm, już w przeszłości. Mogliście dokonywać jakichś wyborów, mogliście dokonywać, czy też podejmować właśnie jakieś decyzje związane z waszymi finansami i one po prostu w kwietniu zaprocentują. Także fajne, pozytywne karty i myślę, że tutaj wszystko jest ok. Zobaczmy sprawy tutaj teraz uczuciowe i karty się posypały. Już, dobra. Sprawy uczuciowe dla wag. Waga, sprawy uczuciowe na kwiecień. Mhm. Okej. Zobaczmy sobie dalej jeszcze. No, słuchajcie, dla osób w związkach pojawi się rywal, rywalka, tak? A, i trzeba będzie to mm, brać pod uwagę. Dla mnie akurat król buław w kartach często oznacza taką osobę, która no, nie waha się wkroczyć do związku, tak? Możecie więc mieć do czynienia z taką sytuacją, że po prostu albo wy, albo wasz partner tutaj, no ktoś się przyczepi, tak? Ktoś się przyczepi i to na zasadzie nawet kogoś, kto już jest z przeszłości, z kim ciężko było, nie wiem, rozstać się lub po prostu zerwać taki kontakt, bo mamy tutaj kartę diabła, on często, zresztą i też na tej talii pokazuje łańcuchy, które po prostu nas wiążą. Więc taka osoba z przeszłości może się odezwać i to również przy karcie gwiazdy może to być osoba, z którą po prostu łączą nas jakieś jeszcze relacje karmiczne, czyli tak zwane związki, które no, bywają ciężkie, tak? Um, jeszcze nie zakończone, nie, nie odcięte do końca, także taka osoba może się przyplątać tutaj w waszych relacjach. No a wy możecie przybrać postawę właśnie kogoś takiego broniącego swojego związku, czy też jakby będącego blisko partnera i może przynieść to wam pewnego rodzaju dyskomfort, że ktoś się tutaj kręci, pisze, bo tutaj jest również, są informacje przekazywane pisemnie, czyli maile, es em esy i tak dalej. Może być również tak, że ktoś będzie was po prostu podglądał na portalach społecznościowych, gdzieś tam w internecie, zasięgał o was po prostu informacji, badał, tak, przyglądał się wam osoba z przeszłości. Dla osób szukających partnerstwa, partnera, Jak najbardziej może się ktoś tutaj pojawić. Ktoś nowy, bardzo powiedziałabym taki konkretny, bo jest tutaj w Rycerzu Mieczy, czyli osoba, która jest magnetyczna, ale mało działa. To jest strateg, to jest ktoś, kto planuje, to jest ktoś, kto się jeszcze przygląda. Czyli podobnie jak dla osób, dla osób w związkach, dla osób samotnych również pojawia się ktoś, kto może Wam się przyglądać, zaciągać o Was informacji, po prostu jeszcze nie pokazywać tak naprawdę swoich prawdziwych uczuć, raczej badać, raczej obserwować. Myślę, że również przebywać w takim jakimś dystansie w stosunku do Was, ale nie, ta osoba nie będzie chciała urywać kontaktu, tak? Czyli będzie chciała po prostu z Wami bardziej rozmawiać, poznać Was na tej zasadzie. Nie widzę tutaj, żeby... Jeszcze sobie zobaczymy jeszcze jedną kartę. Nie widzę, żeby to tutaj przerodziło się bardziej w jakiś taki związek fizyczny. Myślę, że tutaj raczej okazja do poznania kogoś i tak naprawdę najpierw budzenie takiej, takiego zainteresowania i swoją osobą, swoją jakby swoim charakterem, swoim intelektem. W ten sposób to wygląda. A później może to pójść w stronę fizyczną, ale myślę, że jeszcze nie w kwietniu. Dobra, zobaczmy jeszcze przesłanie dla Was. Mamy kartę Idź naprzód. Twoje modlitwy zostały wysłuchane, a pozytywne oczekiwania spełnione. Zajmuję się, zajmujemy się tą sytuacją razem z Tobą od samego początku, nieustannie strzegąc Ciebie i wszystkie zaangażowane w nią osoby. Krocz dalej swoją ścieżką, bo zaprowadzi Cię ona naprawdę daleko. Czyli cokolwiek byście nie zaczęli, czy też macie już teraz w trakcie, karty pokazują, żeby iść dalej tą drogą. Także przemyślcie sobie, o co może tutaj chodzić i po prostu jakby odnieście tą kartę do Waszej sytuacji. Dobra, dziękuję Wam wszystkim serdecznie i pozdrawiam.